Cześć, witam Was na kanale Ogrodowe Sprawy. Dzisiaj mamy kolejny piękny jesienny dzień. Temperatura dzisiejsza to aż 18 stopni, więc no, błędem byłoby nie skorzystać z tego. Ja dzisiaj ruszam na tą wielką rabatę, żeby robić dalsze porządki jesienne, a Was zapraszam do oglądania. Będę wycinała dalie, będę wyrywała cynie, astry, no i zobaczę, co tam jeszcze. Zapraszam do oglądania. Widzicie, co się tutaj dzieje? Dzisiaj piękne słońce, super ciepło, ale kilka wcześniejszych nocy temperatura była tutaj w tym ogrodzie 0 i -1. No i to wystarczyło, żeby skasować pędy, kwiaty i cudowne pąki. No i niestety <laughs> nie wyglądają już dobrze. A szkoda, że przyszedł ten przymrozek, bo teraz prognozy są bardzo optymistyczne. Ma być za parę dni nawet 20 stopni, więc te piękne rośliny jeszcze by sobie pokwitły, jeszcze by pocieszyły. No ale nic. Ze względu na to, że ma być jeszcze ciepło, nie będę ich wykopywała, bo na to jeszcze jest czas. Natomiast <laughs> to, co muszę teraz zrobić, to na pewno przyciąć te brzydkie pędy. No i wyrzucę je na kompost, więc do roboty. Cały sezon przyglądałam się tej dalii Viga i coraz bardziej dochodziłam do wniosku, że miejsce, które jej wybrałam na ten rok, było po prostu dla niej bardzo udane. Ona pięknie rosła, pięknie kwitła, więc na pewno w kolejnym roku będzie również zajmowała to stanowisko. Zastanawiam się tylko, gdzie umieścić drugą z moich dalii, która w tym sezonie nie miała tak dobrego miejsca, no i nie rozrosła się tak, jakbym chciała, ale to do niej pójdziemy za chwilkę. Teraz usuwam te pędy i spójrzcie, nie robię tego za nisko, a to dlatego, że chcę mieć później za co złapać je w momencie, kiedy będę wykopywała te wszystkie części podziemne do przechowywania na zimę. Więc zostawiam sobie takie około 20-centymetrowe pędy, a reszta na kompost. Będzie z tego świetna ziemia kompostowa. No i po sprawie, chyba najszybsza praca ogrodnicza. Niech sobie czeka, jak się ochłodzi, przyjdzie czas, żeby ją wykopać. A póki tutaj jesteśmy, to są rozchodniki, które Po gradobiciu w czerwcu przycięłam przy ziemi, inaczej niż te drugie, które mam tam bliżej domu. No i ostatnio chyba Wam je pokazywałam, jak one były jeszcze w takich zielonych pączkach. Obiecałam, że wrócimy tutaj i zrobimy aktualizację, więc patrzcie, jak one się tutaj pięknie prezentują. O tej porze roku są jeszcze całkiem świeżutkie, piękne. No i chyba za rok, czy będzie gradobicie, czy nie, to powtórzę to ich przycięcie, bo podobają mi się takie niziutkie i rozłożyste. Rozłożysta stała się też rozplenica Black Beauty. To jest wielka trawa, która u mnie tutaj w ciągu dwóch sezonów osiągnęła naprawdę gigantyczny rozmiar, ale w tym roku właśnie jakoś rozłożyła się na boki, przez co środek jej trochę stał się pusty, a boki przykryły te przekwitające astry jesienne, no i te <laughs> pochodzące z samosiewu naparstnice. Są gigantyczne i obawiam się, że jeżeli nie nadejdzie ochłodzenie, to one chyba pokuszą się o wypuszczenie pędów z pąkami, a tego bym nie chciała. Naparstnice z mojego wysiewu, również z tego sezonu, są totalnie malutkie w porównaniu do tych, więc mam nadzieję, że te nie wystartują i patrząc na to, jakie są wielkie, myślę sobie, że szybko w kolejnym sezonie po prostu zakwitną. No i super, bo są to moje ulubione białe naparstnice. Chyba powinnam jeszcze <laughs> przyciąć te liście piwonii, bo zdecydowanie nie wyglądają już dobrze. No i w piwonii oczywiście podagrycznik. Jakże mogłoby być inaczej? Tu jest jakieś kółko podpierające. Jedna gotowa, ale mam tu jeszcze jedną. Na szczęście taka robota ani nie jest trudna, ani nie jest ciężka. Chwila i zrobione. A czy wy to widzicie? Żółty, bardzo pachnący liliowiec, który normalnie zakwita w maju i ten też zakwitł w tym sezonie w maju. No ale teraz postanowił powtórzyć kwitnienie. Ktoś mnie ostatnio pytał o jego nazwę. To jest chyba najwcześniejszy z liliowców. Cudowna odmiana i totalnie bezproblemowy. Pachnie tak, że aż tutaj czuję. Zostawmy liliowca i chodźmy do drugiej dalii, bo nie wygląda dobrze. Zresztą tak jak i cynie.
Dalia Purple Gem jest u mnie tak samo długo jak Viga, ale ewidentnie jest mniejszym egzemplarzem. A to dlatego, że miała tutaj dużo mniej światła, więc w kolejnym roku muszę jej znaleźć lepsze miejsce, żeby wreszcie mogła pięknie zakwitnąć. Bo zobaczcie, ona ma takie bardzo ładne kwiaty w kolorze, który lubię. No i tak jak mówiłam w przypadku tamtej pierwszej, jeszcze by kwitła. No ale cóż, przymrozek zrobił swoje. Wycinam więc i trzeba będzie to zanieść na kompost. Dziwnie się czuję zawsze usuwając takie rośliny jednoroczne, ponieważ od sadzenia do ich usunięcia mija jak dla mnie bardzo mało czasu, więc nie wiem, <laughs> jakoś najbardziej jest mi ich szkoda i uważam to za taki szczególny moment, w którym dociera do mnie to upływanie czasu. No ale co zrobić? Ciekawa jestem, jak tam wasze dalie i cynie. Czy mieliście już przymrozek? Czy jeszcze im się udało? Odkryły się szafirki i dobrze, <laughs> bo z moich doświadczeń wynika, że jeżeli one są w sezonie w cieniu, no to albo w półcieniu, to nie za dobrze kwitną, więc może niech chociaż teraz trochę sobie skorzystają z tego słońca. Na szczęście nie jest bardzo mokro. Ostatnio w nocy był deszcz, więc myślałam, że tutaj się nie będzie dało w ogóle nic robić. Chodnik jeszcze jest mokry, ale widzę, że ziemia taka całkiem fajna. W każdym razie jak wyrywam te rośliny, no to nie wyrywają się z toną ziemi przy korzeniach. Kubka rośnie, ale to jeszcze nie wszystko. Teraz chodźmy do astrów, bo jeszcze całkiem niedawno czarowały na odcinku, byliście zachwyceni nimi, zresztą ja też. No ale przymrozek zrobił swoje, więc trzeba je wyrwać i <laughs> będą tutaj czekały na wyniesienie na kompost.
Patrząc po tym kawałku rabaty, zaczynam mieć wątpliwości, czy nie lepiej byłoby rzeczywiście wcześniej zasadzić wszystkie cebulki, jakie mam do zasadzenia, bo tu jest strasznie, ale to strasznie mokro. Nie wiem, co się stało. Co prawda były dwie noce z mgłą po tym przymrozku, no ale jest tak mokro, jakby deszcz padał. Zobaczymy, jak się będą wyrywały. A nie jest źle. <laughs> Myślałam, że będzie mnóstwo ziemi się wyrywało. Super. Jeszcze muszę kiedyś się zabrać za te werbeny. Może nawet dzisiaj, bo one mi się strasznie wysiewają w trawnik. A ja tego nie chcę. No i odkrywa się chwastowisko <laughs> i cała masa samosiejek tych drobnych bratków czy też fiołków rogatych. Z jednej strony to fajnie, bo będzie na wiosnę mnóstwo sadzonek do wykorzystania, na przykład do dosadzenia do cebul w donicach, ale wydaje mi się, że masę będę musiała po prostu jednak wyciąć, czego nie lubię. Ale to jest temat na wiosnę dopiero. No i kolejna orlaja. Chyba. Super. Ekstra. Astry wyrwane, ale teraz zastanawiam się, kto tutaj wygra na tej przestrzeni, bo do tej pory wygrywały niezapominajki, które rządziły na każdym centymetrze <laughs> przerw między bylinami. Ale teraz myślę sobie, że te fiołki rogate nie dadzą za wygraną. Chyba 2 lata temu tutaj, na tym fragmencie Wielkiej Rabaty, niezapominajki prawie mi wykończyły szałwie omszone, których miałam tutaj kilkanaście sztuk, więc od tej pory staram się trzymać je w ryzach. No i teraz widzę, że będę musiała to samo robić jeszcze z innymi samosiejkami, żeby tutaj nie zapanował prawdziwy chaos na tej rabacie. Ja i moje astry żegnamy się już z Wami. Dziękuję Wam oczywiście za oglądanie. Życzę Wam udanego, bardzo satysfakcjonującego czasu w ogrodach, dobrej pogody. No i do zobaczenia w kolejnym filmie.